Praktycznie zaczynałem z majątkiem w postaci biurka starego, pamiętającego pewnie późnego Gomułkę, który okleiłem sobie taką czerwoną wykładziną i praktycznie połowę szafki ze wczesnego Gierka, nawet krzesełka nie miałem, musiałem sobie przynieść z domu. Burmistrza nie przespałbym godziny nocy, nie zjadłbym kawałka chleba, wiedząc o tym, że 100 metrów od ratusza jest firma, która może zatrudnić 100 osób. Zrobiłbym wszystko, żeby albo naprawić, jaka jest sytuacja, jaka jest, albo spróbować wspólnie z nimi w innym miejscu.
Pomóc ludziom.
Każdy ma prawo się pomylić. Ma prawo się pomylić przedsiębiorca w ocenie swojej działalności gospodarczej, czy ma prawo się pomylić urzędnik. Skoro nastąpiła pomyłka urzędnicza, i to bez wątpienia jest pomyłka urzędnicza, to trzeba po prostu ten błąd naprawić.
Pan Kazimierz jest od paru lat, jest idealnym zarządcą. Po prostu idealny. Dba o te remonty, o tą zieleń tu jak widać, o sprzątanie. Dba naprawdę. Naprawdę jest po prostu, no chyba nie znajdzie się lepszego.
Tylko to pan Kazimierz jest takim pracodawcą w Polsce i jeśli wszyscy by byli tacy, to można było zlikwidować sądy pracy i inspekcję pracy. Nie ma problemu nie do załatwienia i nie ma osoby, której by pan Kazimierz czy pracownikowi, czy nawet zewnętrznej osobie nie pomógł.
Do wprowadzenia na rynek kapitałowy.
Przystąpiło do tego projektu 155 osób reprezentujących różne organizacje wspierające.
Ja myślę, że pana dyrektora szanuję jako bardzo dobrego szefa, świetnego organizatora, no i człowieka bardzo przewidywalnego, któremu można również powierzyć <laughs> prywatne problemy, bo kieruje się zasadą najpierw człowiek, a potem działalność gospodarcza.
Ziemia Świętokrzyska i miejscowość Końskie to dla Kazimierza ukochane miejsce w Polsce. Interesuje się historią tego miasta już od wielu lat. Zbiera materiały na ten temat, fotografuje, wie o tym regionie prawie wszystko.
Powiem, czy miasto ma ogromne tradycje. Przede wszystkim dlatego, że jest to nietypowa miejscowość, która do II wojny światowej była miejscowością prywatną. Trzy rody możnych polskich było właścicielami: Odrowążowie, Małachowscy i Tarnowscy. I miasto to gościło na swoim gruncie wiele narodowości: Litwinów, Ukraińców, Gruzinów, Niemców, Żydów, Rosjan, Austriaków. I ślady wszystkich tych narodów są w tej miejscowości.
Najtrudniejsze są dni, kiedy Kazimierz przegrywa z bólem. Czasem musi na chwilę zrezygnować z tak aktywnego życia. Choroba zaskoczyła go.